Siemano, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Musimy domknąć poprzedni rok, w związku z czym w dzisiejszym odcinku pokażę wam moje najlepsze trafy z zeszłego roku. Także nie ma co przedłużać, zapraszam was na seans ze śmiania się, krzyczenia, a także cieszenia z najlepszych trafów z poprzedniego roku. No zobaczmy, może tutaj, no może tutaj, no i jej proszę, daliście mi tak słaby mecz przed chwilą, to teraz musi być coś, jest! O, Reece James, proszę bardzo! Ojojoj, to jest fajny prawy obrońca, to jest naprawdę dobry prawy obrońca. Dobra, to kolejna paczka za pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy ta paczka pójdzie półeczkę wyżej. I zobaczmy, jest coś nowego, jest, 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 Anglia, P O, Walker, jest, jest! On musi być coś wart, bo to jest cholera Kyle Walker. Jest! Jest, jest, jest! Boże, jest, w końcu coś siadło, Boże, jest Walker! Czy będzie ona w tej paczce? Let's go, zobaczmy, co w niej będzie. I uwaga, i uwaga, co tutaj zobaczymy, i uwaga! Jest toty, jest toty! Włochy! O nie! Donnarumma, ale jest toty, ja pierdzielę! <laughs> Trafiłem toty, kurde, jest! Czego bym jeszcze nie chciał? Włochy w sumie chciałem. Ej, no nie ma, Anglię, Anglii nie chcę, Anglii nie chcę i, i nie ma, ja myślałem, że to jest Gerrard. No to zostało tak, Argentyna, Brazylia, Francja, Niemcy, Holandia, Włochy i Hiszpania. No to Hiszpania, nie? No Hiszpania... Butragueño! Jest! To jest dobry traf! To jest dobry traf, tylko to jest mit Butragueño. Ale to jest dobry traf! Więcej paczek robić, bo już mi się karty kończą! Mamy kartę FUT Fantasy! Portugalia, S P O? Nani! O kurde, Nani! Ja pierdzielę, Nani! Nie wierzę! Pół miliona kosztuje! Chciałem go kupić! Ja pierdzielę, Nani! Jest! Być go nie może, ale może być za to oczywiście Georgie Best. Georgie Best, Georgie Best, Optimus jest Georgie Best! Jest Best! Jest! Mamy Georgiego Besta, to pewno nie Optimus, ale jest to ikona Prime Georgiego Besta, jest! No dobra, to lecimy Irlandia, no Kin? Nie, dobra. Jak już jesteśmy przy Irlandii, no to nie możemy nie skorzystać z okazji. Czy to jest George Best? Czy on do nas wrócił w wersji Optimus? Jest! George Best Optimus wrócił! On wrócił! Dopiero co mówiłem, że nim się słabo gra! I wrócił w wersji Optimus! Nice! Nice! Nice fest! Zaha albo Suarez. Zobaczmy. Pik jeden cztery poleciał i uwaga, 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 jest Zaha, jest! Mamy Zahę! Jest! Jest! Zobaczmy, drugi pik. No może on coś zmieni, może tutaj będzie coś innego, proszę, proszę, proszę. Jest Kimmich! Jest! Jest, jest! Mamy Kimmicha, Boże, jest! Dobrze, jest Kimmich, kurde! Jest! Sancho osiemdziesiąt siedem, dobra, dalej. Pogba, osiem osiem Bruno, Trapp. I czy Trapp był tym ostatnim, czy nie?
Modric! O kurde! O kurde, ciekawe, czy Modric był ostatnim. Jak, to, jak Modric nie był ostatnim, to mamy Benzemę. Uwaga! Nie, to Modric był ostatnim, ale i tak! Chciałem go mieć, ludzie, chciałem go mieć i mam! Pierwszą kartą jest Carlos Alberto, okej, czyli to była ostatnia karta. O, Brazylia, fajnie, by, kurde, no Brazylia, no. Dobra, L dwa, Schweinsteiger, okej, ej, to nie jest zła karta. I ostatnia? Roberto Carlos! Jest! Ej, w ogóle dwa razy Brazylia, ale mega dobry pik, Jezu, Roberto Carlos, Boże, no to jest ka-, jejku, ojejku, Roberto Carlos, no nie, no, zdecydowanie, on jest na pewno najdroższy. Ale czy to jest Maldini? Uwaga, trzy, to jest, to musi być Maldini, trzy, dwa, jeden. Maldini, jest! O kurde, Maldini! Najdroższy środkowy obrońca w grze, ja pierdzielę. No ja już jestem zadowolony. O kurde, ale oddało, no oddało fest. I jeszcze jedna karta, uwaga! Garrincha czy Maldini? Ja pierdzielę, Garrincha czy Maldini? Ale oddało, ja nie mogę. Także zobaczmy, no ta paczka jest mega droga, chyba najdroższa paczka i mam nadzieję, że to będzie najlepsza paczka w tej serii. Zobaczmy. dziesięciu piłkarzy z trzeciej drużyny Futties, co będzie kartą pierwszą? Uwaga, kto to będzie? Brazylia, L S! Vinicius Junior jest, kur... Jest! Mamy! Jezu, Vinicius jest! W końcu udało się go trafić! Idealnie! Jest, jest, jest! Mamy Viniciusa! Uhuhu, no! A to dopiero pierwsza karta. Jeszcze mamy dziewięć kart oprócz Viniciusa. Proszę, coś fajnego jeszcze! Babeti Pele jest, ja pierdzielę! No i paczka dla Moukoko. Zobaczmy, czy mój ukochany administrator przyniesie mi szczęście. I uwaga. Zobaczmy, co w tej paczce będzie. I uwaga, chyba jest walkoucik pierwszy, Francja! S M! Karim! Tak jest! Karim Benzema! Co jest grane? Pierwszy walkout w tej grze! Tak jest, Karimek! Chciałem nim zagrać, Boże, jak ja nim chciałem zagrać, ludzie! Ja miałem na niego zbierać i mamy Karima Benzemę! Ja się naprawdę cieszył. Także bez przedłużania, zobaczmy. Bohater Max osiemdziesiąt siedem overalla. Let's go! Co my tutaj będziemy mieli? Uwaga, jaka będzie narodowość, proszę coś dobrego. Uwaga, jest to Park Ji-sung, tak jest! To jest bardzo dobry traf, to jest mega traf, szczerze, podobno on jest mega dobry. Czemu nie wychodzisz, kolego? Czemu nie wychodzisz? Ale jest to szczerze, a jednak wyszedł. Kurde, mam serio, szczerze, oby to nie był żaden Francuz, bo teraz jak Francuz trochę mi to skopie. No i zostały nam tylko Włochy, Brazylia i W K S oraz Francja. No to może być w takim razie Marchisio. Marchisio! Marchisio, tak jest! O Jezus, co za traf! Ja pierdzielę! Claudio Marchisio kosztuje?
O Boże, pięćset sześćdziesiąt tysięcy, ja pier... I R dwa do klubu. Duplikat. Ale... Kurde, tylko Park Ji-sunga mam jako duplikat. Proszę, World Cup Hero, proszę. O kurwa, Marki... Nie, nie. Marchisio albo Park Ji-sung. Kurwa, Marchisio. Nie, nie. O kurde. Są, okej, nie jest to bramkarz. Dobrze. Proszę, coś dobrego. siedemdziesiąt trzy. Okej, dużo, dużo wytrzymałości. Okej, obrona słaba. Nie no. Dribbling dobry. Podania średnie. Strzały. O kurcze pieczone. To jest coś dobrego. To jest coś dobrego, Jezus. Co wy tam mówicie? Ja nie, nie patrzę na czat. Bardzo dobre tempo. Dobra, widzę czat. To chyba jest Puskas, tak podpowiadają widzowie. Proszę, żeby to był Puskas. Jest! Puskas, jest! Jest! Czosnek chce paczkę osiemdziesiąt pięć plus, więc otwórzmy paczkę dla Czosnka za to, że przedłużył subskrypcję, oczywiście między innymi. Zobaczmy, paczkę dwóch piłkarzy osiemdziesiąt pięć plus i uwaga, jest walkout. Pytanie jaki? Uwaga, Chorwacja, S P D, Brozović, ale fatalna paczka. Ja nie mogę. Ale jest Varane! O! Co jest grane? Ja pierdzielę! Milion końców! Milion końców! Co jest grane? Nie no, Poznańczyk, paczka dla ciebie, bo ty mi, stary, dałeś drugie życie w tej Fifie. Jeżeli chodzi oczywiście o skilla. Także duża paczka, czyli paka za sto tysięcy dla Poznańczyka. Zobaczmy, co z niej poleci. Proszę, coś fajnego. Jest ikona! Co? Brazylia? O! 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 Roberto Carlos, to jest grane! Co? To, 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 to! Nie, to jest... <laughs> Co jest, kurwa? Ikona, ja pierdolę, nie mogę! O! <laughs> Nie mogę! Nie mogę! Nie mogę, Robert, co jest? Ja pierdolę! Ile Roberto Carlos kosztuje? siedemset tysięcy! Ja nie mogę, ja nie mogę, siedemset! trzy, dwa, jeden, boom! Vini, Benzema, chodźcie. Modric też zapraszam. Uwaga, co będzie, co będzie? Modric! Ale jest też Pedri! O nie! O nie, o nie, kogo mam tu brać? To bym się wcale nie obraził, także zobaczmy. Drugi pik, od razu. Albo Vini, albo Benzema. Co wy na to? Uwaga, uwaga, uwaga. Militao! Jest! Ale piki, ale piki, ale piki, te piki są kozackie. Pobijmy tą paczkę, co wy na to? Pobijmy tą paczkę i let's go, proszę. Coś dobrego, błagam, coś naprawdę dobrego. Co my tutaj będziemy mieli za flagę? Brazylia? Eś, o, Militao, jest! To jest czterysta tysięcy, to jest czterysta koła. Pięknie, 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 pięknie.
No dobra, zobaczmy, zobaczmy. Ja już, dobra, ściągnę ten kocyk i u... dobra, uwaga, co to jest za pierwsza karta? Thierry Henry Mid. Ja tą środkową jeszcze jakby ten, wiecie, pominę. Okej, środkowy to jest Keane. No i dobra, <laughs> jeżeli chodzi w takim razie o tego pika, no to cienko, bo Keane i Henry to nie jest to, co ja bym chciał zobaczyć. Ale czy ta karta dziewięć pięć obrony, osiem jeden fizyczności i osiem dwa tempa, czy to jest Maldini mid? Uwaga, daję R dwa. Jest Maldini, kurde! Świetny pik, znowu zarąbisty pik, to jest, Jezus, ja go chciałem zrobić, żałowałem, że go nie zrobiłem. Nie, no ludzie, co się dzieje? Może teraz? Bera... Be, wow, Berardi, damn. Nie? Dawajcie jakiś walkout, co? Kylian Mbappe, nie mogę, ja... <laughs> Nie! Jest, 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 udało się! Zróbmy to. Paczka z trzech piłkarzy T O T S Premier League za szesnaście cztery. To była ta paczka, o którą walczyłem dzisiaj. Zobaczmy. Zobaczmy, kogo mi tu odda. Proszę, proszę, coś dobrego, błagam. Błagam, błagam, proszę. Bel... De Bruyne! Ja pierdzielę, De Bruyne! <laughs> Jest! Ja pierdzielę, De Bruyne, nie wierzę w to! O! <laughs> Kevin De Bruyne, ludzie! dziewięćset tysięcy! No zróbmy to! Niech to będzie cholera najlepsza paczka na polskim YouTubie, jeżeli chodzi o trzech piłkarzy z Team of the Season Premier League. Zobaczmy, co jest w środku. Co jest, kurde, w środku. I uwaga, uwaga, uwaga! <laughs> Cancelo, nie wierzę w to, co jest grane! Milion pięćset z tej paczki! O kurde, co tu się stało, ludzie? Ja pierdzielę! Cancelo z tej paki, nie mogę! Nie mogę, nie mogę, nie mogę! Co to się kurde stało? dziewięćset tysięcy, dwa, dwie bańki z tej paczki, ja pierdzielę! Pora coś trafić, ludzie, no oddałem naprawdę kawał serducha, oddałem naprawdę karty, którymi zagrałem po sześćset, po siedemset meczy, chyba nawet zbliżający się Upamecano do ośmiuset meczy. Czy to poświęcenie odda mi coś w tym piku? Dodatkowo wydałem też sto tysięcy na to ponad. O Jezu, stresuję się, stresuję się, ale szczerze mówiąc jestem dobrej myśli. Także uwaga, trzy, dwa, jeden, pik poleciał. I czy coś tu zobaczymy? Proszę coś, co wzmocni składzik, uwaga! Jest! Jest! W końcu, kurde, oddało, jest! Jest, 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 kurde, Johan dało, Johana jest w końcu, ja pierdzielę, Johan, Johan, ludzie, ja pierdolę. Nie mogę, Johan. Lam też jest dobry, ale nie, no Johan, Johan, jest, kurde.
Sami zobaczcie, co trafił P L K Damian na moim koncie.
O Boże. Widać, że początkujący youtuber, bo to <laughs> jest jakiś Fernando Torres. Nie no, z tym Torresem to tutaj musimy się pożegnać. Nie, ale nie było źle, Marquinhos. Ładne, ładne karty, ale będą lepsze zaraz. Zaczynamy od... No patrz, masz teraz dwóch Nuno Mendeszów, ten może pójść na prawą obronę.
Oj, mam czerwonego, ale git.
Dobry znak. No spróbujmy, kurczę, spróbujmy. Alphonso Davies najlepszą kartą do tego momentu.
Teraz coś lepszego, proszę, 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 proszę.
Czy uda się to zmienić?
Coś lepszego, coś lepszego.
Zróbmy to! Przebijmy Hazarda!
Co to będzie? Uwaga.
Jest! Ja pierdzielę, nie wierzę!
Jest! <laughs>
Teraz leci Son, napisał Rasiek.
O kurde!
Ile, ile ty masz subów, Oskar, żebyś lepszą kartę ode mnie trafił?
Ja pierdykam.
Oskar Stachowski. No, sześć i pół tysiąca. I lepszą kartę ode mnie trafił. Że na tyle osób akurat dwóm youtuberom dało. Co? Co wy piszecie?
Także ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i chciałem wam podziękować za kolejny rok, który razem przeżyliśmy. I mam nadzieję, że w tym roku będzie tylko lepiej. Do zobaczenia i siema.